Co robić, gdy pojawiają się pierwsze symptomy? Jak działać, aby powrócić do zdrowia? Od czego w ogóle tak naprawdę trzeba zacząć i o czym należy pamiętać? Jeżeli temat powracania do zdrowia Ciebie interesuje, to zapraszam do oglądania. Ludzie w dzisiejszych czasach doświadczają niesamowicie wiele symptomów w postaci wszelakiego bólu, dyskomfortu, schorzeń, zmęczenia. I tych symptomów tak naprawdę jest od groma. Co człowiek, to inny symptom. I kiedy one zaczynają się pojawiać w naszym życiu, to znaczy w naszym ciele fizycznym, kiedy zaczynamy je odczuwać, to automatycznie szukamy sposobu, jak wyzbyć się z naszego życia tych symptomów, które są tak dokuczliwe. I sama swego czasu byłam jedną z tych osób, która szukała szybkich rozwiązań na swoje symptomy. Osobiście zmagałam się z niesamowicie wieloma symptomami, które na co dzień doskwierały mi i bardzo uprzykrzały mi życie. Jako młoda osoba ciągle byłam zmęczona, ciągle byłam schorowana, problem z tym, problem z tamtym, wizyta u lekarza tego, wizyta u lekarza tego, taki lek, taki lek, no po prostu ileż można. Dlatego szukałam sposobu, jak działać skutecznie. I przez wiele lat mojego życia stosowałam naprawdę wiele leków i po prostu po jakimś czasie stosowania antybiotyków, hormonów, różnych maści, tabletek itd. Zrozumiałam, że to nie jest droga, bo mój stan zdrowia tak naprawdę tylko się pogarsza, a nie takiego efektu oczekiwałam. Chciałam czuć się dobrze, chciałam być zdrowa, a leki pogarszały tylko stan mojego zdrowia. I teraz z perspektywy czasu rozumiem dlaczego. I na przestrzeni paru ostatnich lat zrozumiałam, że leki to są tylko szybkie rozwiązania, a szybkie rozwiązania tak naprawdę nigdy nie pomogą. Nie dojdziemy do zdrowia stosując wyroby chemiczne, medyczne w różnej postaci. I cokolwiek by to było, jeżeli to jest środek chemiczny, on nigdy nie sprawi, że powrócimy do zdrowia. Wręcz przeciwnie, wszelakie leki, wszelakie chemiczne substancje sprawiają, że nasze ciało choruje jeszcze bardziej. Oczywiście te wszystkie chemiczne substancje mogą stłumić nasze objawy i możemy mieć wrażenie, że czujemy się faktycznie lepiej, ale efekt jest tylko chwilowy tak naprawdę, a stan naszego zdrowia no i tak się nie poprawi, bo wciąż będziemy chorzy. I możemy stosować naprawdę różne środki, zarówno chemiczne, jak i naturalne, w postaci ziół, różnych naturalnych suplementów itd., itd. Ale teraz rozumiem, że nieważne jest to, co Ty użyjesz, to, co Ty wprowadzisz do swojego życia, jaki lek, jaki suplement, nieważne jakiej jakości, nieważne ile on kosztował, ponieważ nieważne co Ty weźmiesz, to i tak nie pomoże. To wszystko faktycznie przytłumi Twoje objawy, poczujesz się na chwilę lepiej, ale problem i tak zostanie z Tobą, ponieważ Ty tłumisz objawy, ale nie działasz ze źródłem problemu. Kiedy chwytasz po antybiotyki, czujesz się lepiej i widzisz poprawę, prawda? Ale kiedy przestajesz je brać po jakimś czasie, Wszystko do Ciebie wraca i często nawet z podwojoną siłą i czujesz się tak naprawdę jeszcze gorzej. Znasz to? Bo ja znam to doskonale. Przez wiele lat działałam właśnie w ten sposób. I to właśnie obrazuje, jak działa obecne leczenie. Leczenie, w cudzysłowie oczywiście, ponieważ to leczenie nie jest, to jest tylko tłumienie objawów. Przykrywanie objawów na chwilę, aby poczuć się lepiej tylko na chwilę. Ale to nie jest działanie z źródłem problemu, to jest działanie z symptomem, a to nie chodzi o to, żeby zakrywać i stłumiać ciągle symptomy. I to jest właśnie problem, którego nie rozumie większość naszego społeczeństwa, ponieważ ludzie latami biorą leki i nawet nie zastanowią się przez chwilę, dlaczego oni wciąż nie są zdrowi. Bo leki nie są po to, żeby Ciebie wyleczyć, czy nas wyleczyć. Leki są po to, żeby stłumić nasze objawy i żebyśmy chwilowo poczuli się lepiej, ale to nie jest leczenie, ponieważ leczenie nie zaczyna się od chemicznej tabletki ani przytłumiania nią objawów. I teraz, kiedy jestem zdrowa, ponieważ ja też chorowałam, zmagałam się z wieloma symptomami, brałam mnóstwo leków i czułam się okropnie, mimo że byłam bardzo, bardzo młoda. I teraz, kiedy jestem już zdrowa, to z perspektywy czasu i doświadczenia mogę powiedzieć z ręką na sercu, że absolutnie to nie ma znaczenia, co Ty weźmiesz, jaką tabletkę, jaką maść zastosujesz, jaki suplement sobie wykupisz. Nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, bo w tym wszystkim chodzi o to tak naprawdę, co Ty wyeliminujesz ze swojego życia, a tak naprawdę ze swojego odżywiania, czyli czynnik, który bezpośrednio przyczynił się do pogorszenia stanu Twojego zdrowia. Czynnik, który przyczynił się do tego, że jesteś w miejscu, w którym jesteś, czyli w miejscu, w którym wołasz o pomoc, bo chorujesz, bo masz symptomy i chcesz się ich wyzbyć. I właśnie ten czynnik trzeba wyeliminować. I naprawdę możesz brać tony ziół, suplementów najlepszej jakości, za kupę pieniędzy wykupionych. To i tak Tobie to nic nie pomoże. Bo dopóki nie wyeliminujesz czynnika, który bezpośrednio przyczynił się do pogorszenia stanu Twojego zdrowia, absolutnie w Twoim życiu nic się nie zmieni. I wiem to ze swojego doświadczenia. No a tym czynnikiem w pierwszej kolejności jest odżywianie. To jak żywisz swoje ciało na co dzień. Robiłeś coś przez całe swoje życie, mam na myśli tutaj oczywiście odżywianie, bo na tym się tutaj skupiam. Robiłeś coś przez całe życie, jadłeś przez całe życie w określony sposób, żyłeś w określony sposób i w Twoim ciele fizycznym pojawiły się symptomy. No i nie bez powodu się one pojawiły. No a więc jeśli chcesz odwrócić ten stan, w którym jesteś obecnie, no to musisz zmienić wszystkie swoje dotychczasowe nawyki. Musisz zmienić całe swoje życie. Przetransformować musisz totalnie wszystko. Wtedy jest szansa na to, że wyzdrowiejesz. I tutaj nie ma drogi na skróty, ponieważ albo zmienisz wszystko i faktycznie będziesz widział efekt, Albo nie zmienisz nic i wprowadzisz leki, które tak naprawdę nie przyczynią się do polepszenia stanu Twojego zdrowia, a wręcz przeciwnie, przyczynią się do jego pogorszenia. No i oczywiście wciąż będziesz w tym samym miejscu. Pamiętaj też, że nie można oczekiwać nowego rezultatu, robiąc cały czas to samo. Tutaj trzeba zmienić totalnie wszystko. Tu nie chodzi o przykrywanie objawów, tutaj chodzi o zadziałanie ze źródłem problemu. Bo przytłumianie objawów jest tylko takim udawaniem, to nie jest działanie. I teraz, kiedy w Twoim ciele pojawia się jakikolwiek symptom, cokolwiek to jest, to w Twoim ciele jest po prostu duży dysbalans. Dużo toksyn, dużo kwasów, dużo śluzu. To wszystko powstaje na skutek złego odżywiania. Złego to znaczy niegatunkowego. Człowiek jest owocożercą i co do tego nie ma absolutnie żadnych wątpliwości. Na moim Instagramie swego czasu opublikowałam film, w którym robiłam porównanie i wyjaśniłam, co wskazuje na to, że człowiek jest owocożercą. Więc jeżeli masz ochotę dowiedzieć się i zobaczyć porównanie pewnych gatunków do człowieka, no to zapraszam Ciebie na mojego Instagrama, tam jest film, z którego dowiesz się naprawdę wiele. Na YouTube jeszcze go nie ma, ale myślę, że swego czasu też się pojawi. No i kiedy jemy przez całe życie mięso, jemy produkty odzwierzęce, jemy przetworzone zboża, produkty genetycznie modyfikowane, jemy chemię w różnej postaci, na przykład cukier rafinowany, no to w naszym ciele powstają zastoje, tworzy się kwaśne środowisko, które jest idealne dla rozwoju bakterii, pasożytów, wirusów. Nasze narządy i gruczoły przestają działać tak jak należy, przestają spełniać swoje podstawowe zadania, ponieważ produkty nienaturalne, niegatunkowe, no są dla naszego organizmu za ciężkie i po prostu pewnego dnia, po wielu, wielu latach czasem, nasze ciało odmawia posłuszeństwa, bo już jest tak styrane. I faktem jest to, że w pewnym stopniu nasze ciało dostosuje się do pokarmów, które mu dajemy, ale z natury nie jesteśmy do tego przystosowani i prędzej czy później i tak będziemy chorować, bo nasze ciało w końcu przestanie domagać. Pojawia się cukrzyca jednego typu, drugiego, pojawia się candida, SIBO, rak, stwardnienie rozsiane, jesteśmy ciągle chorzy, mamy problem z pamięcią, z koncentracją, wzrok nam się psuje, siwiejemy, włosy nam wychodzą i wiele, wiele, wiele innych tak naprawdę symptomów powstaje w naszym ciele. I jest ich cała masa, no nie jestem w stanie nawet ich tutaj wszystkich wymienić, ale też nie ma potrzeby, bo myślę, że każdy wie, o co chodzi. I to wszystko pojawia się w naszym życiu, w naszym ciele fizycznym, tylko dlatego, że jemy niegatunkowo, jemy produkty zakwaszające nasze ciało, czyli naszą krew, no i te kwasy degenerują nasze środka, a jeżeli coś nas degeneruje, niszczy, no to wtedy pojawiają się symptomy. No ale okej, jedliśmy jak jedliśmy przez wiele lat, tak nas nauczono, mnie również, no ale Czy możemy coś z tym zrobić? Czy możemy wyzdrowieć? No oczywiście, ja jestem tego dobrym przykładem, ale jest jeszcze wiele innych ludzi, którzy powstali z wózków inwalidzkich, którzy byli śmiertelnie chorzy na nowotwór chociażby i powrócili do zdrowia. A więc co zrobili? Przede wszystkim wyeliminowali te czynniki, które przyczyniły się do powstawania ich chorób. I w pierwszej kolejności skupiamy się na odżywianiu. I właśnie styl żywienia należy zmienić w pierwszej kolejności. Trzeba wszystko zmodyfikować, co robiliśmy do tej pory. Należy oczyścić ciało z toksyn, kwasów, śluzu. Przede wszystkim otworzyć kanały eliminacyjne, takie jak nerki, jelita, wątroba, płuca, skóra. Trzeba zregenerować nasze narządy, gruczoły, tkanki. Trzeba sprawić, aby wszystko zaczęło ponownie działać jak należy. I to jest tak naprawdę sekret, jak powrócić do zdrowia, jak czuć się lepiej, jak mieć full energii w ciągu dnia, jak po prostu być zdrowym i nie doświadczać żadnych symptomów. Bo symptom, czyli właściwie ta każda choroba, która jest tak naprawdę tylko symptomem, jest znakiem od naszego ciała, że już jest czegoś za dużo, że ciało już nie daje rady i że trzeba się za siebie porządnie wziąć. To jest taki sygnał od ciała, że już czas na zmianę, że już trzeba się obudzić, trzeba otworzyć oczy i trzeba zrozumieć, że to, jak żyliśmy do tej pory, spowodowało, że jesteśmy chorzy, więc teraz trzeba wszystko zmienić i będzie okej. I oczywiście da się to zrobić naturalnie. Da się oczyścić ciało, da się zregenerować tkanki, narządy, gruczoły. Wystarczy zbliżyć się do natury, wystarczy zrozumieć, jakim gatunkiem jesteśmy, a więc jeść też gatunkowo, czyli jeść pożywienie, które zostało stworzone przez naturę specjalnie dla nas, dla naszego gatunku. Należy spędzać więcej czasu z naturą, trzeba zmienić swoje myślenie, otworzyć się na nowe, na nową wiedzę, na nową prawdę i trzeba wyjść ze strefy swojego komfortu troszkę i wyzbyć się swoich starych przekonań, no, które gdzieś nas powstrzymują przed zmianą. Bo jadłeś w określony sposób przez całe swoje życie i chorujesz, to znaczy, że styl Twojego żywienia wcale nie był odpowiedni, bo gdyby był, to byś nie chorował, ponieważ choroba to nie jest stan naturalny dla naszego ciała. Choroba powstaje na skutek złego odżywiania, na skutek złego myślenia, na skutek złego życia, złego to znaczy niepoprawnego. A więc zbliż się do natury, jedz gatunkowo, a naprawdę wszystko w Twoim życiu się zmieni. Oczywiście to wszystko trwa. Cała zmiana trwa, to jest proces. Wszystko robimy etapami, małymi krokami. Oczywiście wszystko dostosowujemy pod siebie. Nie śpieszymy się, ale celem samym w sobie, tak naprawdę naszym celem powinno być odżywianie jak najbardziej gatunkowe. Czyli im więcej surowych warzyw i owoców w naszym codziennym odżywianiu, tym lepiej. Świeże warzywa i owoce powinny królować w naszym codziennym jadłospisie, ponieważ to są najbardziej naturalne dla nas pokarmy. I gdybym ja sama tego wszystkiego nie doświadczyła, gdybym nie poczuła tego dosłownie na własnej skórze, Nie byłoby mnie tutaj, bo ja chorowałam, zmagałam się z wieloma dolegliwościami, brałam tony leków, no i co? I cały czas byłam chora, żadnego rezultatu nie było. A zrozumiałam w pewnym momencie, że wystarczy zbliżyć się do natury, zmienić nawyki żywieniowe, jeść gatunkowo i okazuje się, że można być zdrowym, można być wolnym od leków, można cieszyć się życiem i czuć się każdego dnia wspaniale. Wystarczy otworzyć się na nową prawdę, na coś nowego. Także jeżeli zmagasz się z jakimkolwiek symptomem, cokolwiek występuje w Twoim ciele fizycznym, jakąkolwiek dolegliwość odczuwasz, to pamiętaj, że wszystko zależy tylko od Ciebie. I wszystko leży w Twoich rękach oczywiście. Jeżeli zmienisz wszystko, co do tej pory robiłeś i co doprowadziło Ciebie przede wszystkim do momentu, w którym jesteś obecnie, to wszystko naprawdę się zmieni i będziesz doświadczał zdrowia, bo tak to działa. Jeżeli zbliżymy się do natury, to natura da zdrowie, bo naturze nie zależy na tym, abyś Ty chorował. Natura tego nie chce. Natura chce, abyś żył blisko niej i abyś cieszył się zdrowiem każdego dnia. I tego Tobie życzę.